Natrafiłeś na moją serię o Weronie, jednak totalnie nie wiesz, co tam się dzieje i nie chcesz nadrabiać wszystkich odcinków od nowa? A może oglądałeś i potrzebujesz odświeżyć sobie wiedzę o wszystkich dramach, które się tam odwaliły? Jesteś w odpowiednim miejscu. Hej kochani, witam Was w krótkim podsumowaniu na tą chwilę 22-odcinkowej serii o Weronie. W tym odcinku dowiecie się, co wydarzyło się w trakcie tej serii, jakie dramy miały tam miejsce, jakie były przełomowe chwile, krótko mówiąc, kto z kim, gdzie, jak, po co i kiedy. Film tak naprawdę powstał z kilku powodów. 1. Aby osoby, które nie oglądały serii bądź widziały ją wyrywkowo, zapoznały się z historią mojego miasta. 2. Aby utrwalić stałym widzom wiedzę. 3. Po prostu w celach humorystycznych. Kończąc ten wstęp, jeszcze z góry przepraszam, że mieszam imiona polskie z angielskimi. Po prostu niektóre imiona postaci bardziej podchodzą mi po angielsku, a niektóre po polsku i mój łeb nie może się zdecydować i pitole pół Polish, pół English. Okej, nie przedłużając, myślę, że możemy zaczynać. Rodzina 1. Konstanty Kapulet. Odcinek pierwszy. Dylematy miłosne. Romeo nawala się z Tybaltem, w sumie żadna nowość. Tybalt wygrywa starcie. Juhu! Następnie kolejne Fame MMA, tym razem Tybalt versus Merkucjo. Tybalt ponownie zwycięża. Merkucjo dodatkowo naraża się Julce. Nie może pojąć, że śmiał w ogóle bić jej brata. Bitwa numer 3. Merkucjo domaga się rewanżu, no i dopina swego. Tymczasem Hermia living her best life. Hermia zaprasza swojego ukochanego Puka i ja, debil, zapominam, że Merkucjo w tym samym czasie jest na parceli. <laughs> Hermia i Puk okazują sobie względy, a świadkiem tego jest oczywiście biedny Merkucjo. Chłopco w szoku. Merkucjo ma złamane serce. Odcinek drugi. Póki śmierć nas nie rozłączy. Puk i Hermia w końcu są razem. Jej! Bianka i Konstanty stają się najlepszymi przyjaciółmi. Konstanty po raz pierwszy w życiu stara się być romantyczny i chce nadać randce romantyczny vibe, ale kominek robi go w konia. Ogień pochłania chałupę i dzieją się niestworzone rzeczy. Myślę, że jakby Szekspir to zobaczył, to by mu wyobraźnię poza skalę wywaliło. Ogólnie rzecz biorąc, Konstanty się pali, a Bianka ma wszystko gdzieś. Ku mojemu niezadowoleniu Konstanty umiera, ale no ja nie mogłam dopuścić do tego, aby mój plan spalił na panewce. Tutaj do akcji wkracza Tybalt, który nie mogąc pogodzić się ze stratą dziadka, próbuje go za wszelką cenę uratować. Nie dość, że musiał przeżyć swoje własne urodziny bez dziadka, który niejako zastępował mu ojca, to jeszcze załamał się jego śmiercią. Tybalt stawia wszystko na jedną kartę. Dzięki oszczędnościom dziadka wykupuje go u mrocznego kosiarza. Konstanty jest wzruszony tym, że jego życie znaczy tak wiele dla kogokolwiek na tej ziemi. Odcinek trzeci. Koniec wielkiej miłości. Nie wiemy, co tak naprawdę spowodowało zmianę w uczuciach Konstantego. Może się opamiętał, może wziął pod uwagę konflikt między rodami, a może to uratowanie go przed śmiercią zmieniło jego charakter. Ciężko powiedzieć, ale jedno jest pewne. Konstanty nie kochał Bianki naprawdę.
Pewnego wieczora spotkali się. Kobieta oznajmiła mu, że jest przy nadziei, na co on zareagował bardzo dziwnie. Z początku się ucieszył. Aż tu nagle opanowała go furia. Konstanty leci po bandzie. Wylicza, że nigdy jej nie kochał, że ten związek był mezaliansem, że on nie chce znać tego dziecka. Bianka w końcu zaczyna łączyć kropki. To nie jest mężczyzna, którego szukała całe życie. Rodzina numer 2. Montek. Odcinek pierwszy. Romeo bez Julii. Szukam dla Romeo kochanki, aby urozmaicić jego życie miłosne. Tak ja, rozwalacz związków. Na ofiarę upatrzyłam sobie Mirandę, której nie darzę wielką sympatią. Romeo idzie na parcelę publiczną i szuka Mirandy. Szukajcie, aż znajdziecie. Po milionach świetlnych znajduje to babsko. Zacieśniają swoją znajomość. Miranda za zaproszeniem przyłazi na ich chatę. Jednak o Jezus Maria, zdarzyła się awaria, bo zarywa nie do tego chłopa co trzeba. Ale sytuacja zostaje opanowana. Finalnie Romeo uwodzi Mirandę. Odcinek drugi. Podwójna zdrada. Patryk Montek wykonuje swój ostatni telefon do Konstantego przed śmiercią. Prawdopodobnie mężczyźni pogodzili się. Kto wie, może i nawet spotkaliby się na żywo. Jednak Patryk nie dotrwał do tej chwili, umierając już na początku odcinka. Bracia Montekowie wyjaśniają sobie sytuację, która miała miejsce w odcinku u Antoniego Monteka. Wyszło tam nieporozumienie, którego autorką była oczywiście Miranda. Zarywała do Merkucja przy jego bracie, ponieważ na starcie gry go kraszowała. A Romeo widząc to znienawidził ją i swojego brata. Jednak bracia pogadali ze sobą i zakopali topór wojenny. Ale znacie mnie, ta gra nie może być spokojna. To nie koniec. Merkucjo pod wpływem impulsu dzwoni do Julii, z którą przez długi okres miał nieciekawą sytuację. Byli po prostu wrogami. Dziewczyna jest mocno zaskoczona jego telefonem, jednak okazuje się, że bardzo przyjemnie im się rozmawia. Pod koniec odcinka robimy urodziny. Oczywiście impreza bez dramy to nie impreza. Romeo, chcąc zrobić na złość swojemu bratu, publicznie okazuje uczucia Mirandzie. Tak naprawdę nie wiadomo dlaczego, przecież Merkucjo nic do niej nie czuł i nie był winny całej tej sytuacji na parceli publicznej. Merkucja jednak niesamowicie to uraziło. I to nie dlatego, że czuł coś do Mirandy, lecz dlatego, że jego brat usilnie chciał pokazać swoją wyższość. Romeo nie przemyślał jednak tego, że świadkiem wszystkiego była Julia. Na końcu odcinka Merkucjo dorasta. Odcinek trzeci. Weselna zemsta. Merkucjo przechodzi glow up i zmienia się w prawdziwego Włocha. Między nim a Julką zaczyna iskrzyć, co zauważa jego brat Romeo, były chłopak Julii i jej pierwsza miłość. Romeo czuje się zazdrosny i ma wrażenie, że równocześnie stracił dwie ważne dla niego osoby. Pff, no na własne życzenie w sumie. Robimy akcję ślub, co by nie tracić cennego czasu. Ślub nie kończy się ogromną dramą, następuje tylko wygrana bitwa Izabeli z Konstantym. A Romeo kłóci się ze swoim bratem, na co on wygarnia mu, że sam stracił Julkę swoim zachowaniem. Mimo że oboje pragnęli zemsty, poprzez wszystkie wydarzenia naprawdę zapałali do siebie ogromnym uczuciem. Kto by się spodziewał, że To przeobrazi się w to. Tymczasem Romeo się wyprowadza. Rodzina trzecia, Jutrzenka. Odcinek pierwszy, bombowe wesele. Robimy weselisko życia, jednak całe wydarzenie psują Simsy, które zepsuły się, a ja nawet nie byłam tego świadoma. Nie dało się wybrać opcji zaręczyn, więc musiałam to zrobić modami. Bitwa numer 4, Julka versus Mercutio. Julka przegrywa starcie. Następuje dogryweczka i Julka znowu dostała podu. Hermia i Puk mają swojego first kissa, lowki, kiski, foreverki i w ogóle. Oberon i Tytania starają się o bąbelka, co kończy się powodzeniem. Mój jeden z dwóch ulubionych shipów bierze ślub, więc jestem szczęśliwa i w niebo wzięta tym wydarzeniem. I tak na koniec pali się chałupa. Zaraz po ślubie. A w domu klasycznie nie ma czego? Alarmu przeciwpożarowego. Kto by się spodziewał? Przyczyną zdarzenia jest prawdopodobnie nieuważne zachowanie lokaja Jutrzenek, który od razu sprytnie ulotnił się z miejsca zdarzenia. Finalnie nikomu nic się nie stało i nie powitaliśmy w tym odcinku żadnych trupów, a mroczny kosiarz miał wolne. Odcinek drugi. Nowy bąbelek. Jako że w pierwszym odcinku u Jutrzenek Tytania była przy nadziei, w tym odcinku witamy nową pannę w Weronie. Przywitajmy serdecznie Ofelię Summerdream. Poza tym w tym odcinku Bottom dorasta i staje się piękną i dość urodną pannicą. Hehe, urodna jak żadna. Narodziny dziecka i urodziny Bottom zamykamy w jednej imprezie, która niestety nie trwa długo, bo szanowny pan policjant przerywa balangę. Odcinek trzeci. Pocałunek w śniegu. Ten odcinek upłynął w bardzo pokojowej atmosferze. Oberon obczaja, że jego córka zakochała się w synu Antonia Monteka Benedykcie. Biegnie ile sił w nogach do swojej żonki i razem plotkują o tej sytuacji. Ale żeby nie było, oni nie plotkują, tylko stwierdzają fakty. Ofelia dorasta i stwierdzam, że ma bardzo słodką buzię. Między młodymi zaczyna iskrzyć. To może być początek naprawdę zażyłej relacji. Rodzina czwarta, Bianca Montek. Odcinek pierwszy, Glow Up życia. Bianca Montek przechodzi historyczny weroński glow up i staje się najpiękniejszą pannicą do wydania w całej wsi. Co z tego, jeśli baba jest głupia i pragnie złych mężczyzn? Tym nieodpowiednim kandydatem jest gburowaty i wybuchowy Konstanty Capulet. Nawiązują oni relację przyjacielską. Ciekawe tylko, co na to jej stary. Odcinek drugi, Samotna matka. W tym odcinku skupiamy się na stworzeniu bąbelka. Z początku są lekkie ciężary i próby kończą się niepowodzeniem. Trzecie podejście, dalej nic. Jestem już u granicy swojej wytrzymałości. Ale słuchajcie, do 4 razy sztuka. Bianka, udało się. No i w sumie to tyle w tym odcinku. Odcinek trzeci, Bianka i Kent w końcu razem. Po odrzuceniu przez Konstantego Bianka załamuje się. Pocieszające jest jednak to, że będzie dostawała od niego pieniądze w postaci alimentów na pokrycie kosztów utrzymania dziecka, którego on nie chce znać. Rodzi się panicz, któremu nadaje imię Edmund. Bianka postanawia zaprosić swojego przyjaciela Kenta do siebie, który jest też równocześnie synem ojca jej dziecka. Heh, beka. Kent już od dawna czuł coś do Bianki, jednak nie był pewny, czy ona odwzajemnia jego uczucia. Wszystko potoczyło się w szybkim tempie. Wzięli szybki ślub, a Kent mógł w końcu wprowadzić się z toxic chaty jej siostry i męża debila. Kent, usłyszawszy, jak Konstanty potraktował Biankę i dziecko, postanawia z nim poważnie porozmawiać i ukrócić kontakt z ojcem. Rodzina piąta, Regan Capulet. Odcinek pierwszy, bez bójki, nie ma zabawy. Odcinek zaczynamy bitwą numer 6, Kent versus Cornwall. Ku mojemu zdziwieniu Kent wygrywa to ciężkie starcie. Bitwa numer 7, z której zwycięsko wychodzi Cornwall, ale potem siedzą razem przy stole i już się kochają. Cornwall i Regan starają się o bąbelka i udaje się, bąbelek jest w drodze. Kolejnego dnia przyjechała se Pizza Hut i dostarczyła ciężarnej Regan gastro, ale z Regan to jak z kacem, albo się przyjmie, albo nie. W tym przypadku się zdecydowanie nie przyjęło. Znowu bójka i znowu bójka. No i cały odcinek to w sumie jedna wielka bójka. Odcinek drugi, Rosalind Capulet. Cornwall znowu nawala Kenta bez powodu. Żadna nowość. A żeby tego było mało, mężuś robi żonie awanturę, że w ogóle śmiała zajść w ciążę. Bąbelek rodzi się, a dziewczynce zostaje nadane imię Rosalind. Cornwall, widząc swoją małą córeczkę, nieco zmienia podejście i zakochuje się w niej od razu. Odcinek trzeci. Czy zasługuje na lepszego męża? Małżeństwo Regan i Cornwalla sypie się. Mąż zrzuca na żonę wszystkie obowiązki, nie zajmuje się dzieckiem, wyłącznie chodzi do pracy i odpoczywa. Regan czuje się nieszczęśliwa w tym małżeństwie i powoli zastanawia się, czy oni się w ogóle jeszcze kochają. Rodzina szósta, Antoni Montek. Odcinek pierwszy. No tego to się nie spodziewałam. Szukamy dla Antonia baby, ale poszukiwania idą bardzo opornie. Oceniam kandydatki, ale żadna nie przyciąga mojej uwagi. Zamiast szukać baby, Antonio wdaje się w kłótnię z Grażynką Capulet. I to nie koniec atrakcji. W tym odcinku jesteśmy świadkami zdrady młodego pokolenia. Miranda podbija do Merkucja, a Romeo robi z tego aferę stulecia, ale o tym mówiłam wcześniej. No wyszło jak wyszło, Antonio miał być main character tego odcinka, ale nie wyszło. Ale chociaż znalazł potencjalną partnerkę. Odcinek drugi. Miał być ślub i wesele też. Antonio stara się przypodobać nieznajomej, wykonuje do niej telefony, nawet zaczął ćwiczyć, aby jego sylwetka wyglądała bardziej męsko. Bliźniaki Benedykt i Beatrycze dorastają z dzieci na nastolatków i wyglądają bardzo ładnie. I tu następuje chwila zaskoczenia. Czy mówiłam już, że Bianca Montek miała najpiękniejszy glow up w historii Werony? Myślę, że Trista mogłaby jej na spokojnie dorównać. Trista dołącza do rodziny i ku mojemu zadowoleniu ma aspiracje wiedzy, tak jak i Antonio. Dzieje się ślub i Trista robi co? Ucieka sprzed ołtarza. Co ja okropnie przeżywam. Ale spokojnie, zaraz i tak wraca taksówką, bo przecież ona tu teraz i tak mieszka. Hehe. Odcinek trzeci, Trista prosi o wybaczenie. Odcinek rozpoczynamy zażyłą rozmową pomiędzy niedoszłym małżeństwem. Trista błaga Antonia o wybaczenie. Tłumaczy swoje zachowanie strachem przed zmianami i niepewnością. Antonio oświadcza jej, że dalej ją kocha, ale potrzebuje czasu, aby jej to wybaczyć. Benedykt wspiera ojca i kobietę, mówiąc, że wiele osób boi się małżeństwa, a ona jest kobietą dla niego i powinien dać jej szansę. Za to Beatrycze jest uprzedzona do kobiety. Nie może jej wybaczyć tego, jak upokorzyła jej ojca i stanowczo sprzeciwia się temu małżeństwu.
W zimowym nastroju odbywa się drugi ślub, tym razem zakończony sukcesem. Para jest szczęśliwa i cieszą się swoim towarzystwem. Rodzina siódma, Grażyna Capulet. Odcinek pierwszy. Mamusia zgrzeszyła. Małżeństwo Grażyny i Albina nie jest do końca szczęśliwe. Grażyny nie cieszy duża rodzina i uważa, że Albin wyszedł za nią wyłącznie dla pieniędzy. Albin za to uważa, że Grażyna ma gdzieś rodzinę i w ich małżeństwie są inne priorytety. Grażyna z powodu nieszczęśliwego małżeństwa decyduje się na romans z nowo zatrudnionym sprzątaczem o imieniu Steven, który jest sporo młodszy od niej. Czy Steven tak naprawdę chciał nawiązać romans z Grażyną? A kto to wie, może lubi starsze kobiety. A może chciał wplątać się do szanowanego rodu Werony? Świadkiem zdrady matki jest Desdemona, która momentalnie zaczyna płakać. W tym momencie jej podejście do matki diametralnie się zmieniło. Odcinek drugi. Rozbita rodzina. Dzieciaczki dorastają i robię im glow-upy standardowo. Desdemona po raz kolejny jest świadkiem zdrady. Biedna dziewczyna. W końcu wszystko widzi także Albin, który zupełnie się załamuje tym widokiem. Nawet on nie jest zły, po prostu on się załamuje. Jak już się ogarnia, to zaczyna nawalać Stevena, ale stary dziad się przeliczył i młodziak skopał mu 4 litery. Domaga się rewanżu, więc rzuca się na Grażynkę, z którą również przegrywa. <laughs> Boże. Albin wyrzuca Grażynę na ulicę, bo nie zamierza już na nią patrzeć. Na koniec odcinka dorasta Desdemona i zachwycam się jej twarzą jak nie wiem co. Dziewczyna przyrzeka sobie, że stworzy w przyszłości rodzinę szczęśliwą, jakiej sama nie mogła doświadczyć w rodzinnym domu. Odcinek trzeci. Święta u Kapuletów. Rodzinka nam się pomniejszyła, z 6 osób zrobiły się 4. Desdemona dostaje tajemnicze telefony od Stevena, który podejrzanie często wydzwania do dziewczyny. Czego chce mężczyzna? Czy chce ją przeprosić? A może ma jakiś inny ukryty zamiar? Albin stara się zapewnić dzieciom szczęśliwy dom, jakoś zrekompensować brak matki. Szczególnie Ariel, która jest najmłodsza i póki co niewiele rozumie z tej całej sytuacji. To właśnie Ariel zaprosiła matkę do domu, a Albin zareagował bardzo agresywnie i emocjonalnie. Zaczęli się kłócić. Desdemona nawet nie chciała patrzeć na matkę. Za to Hal zupełnie się nie przejmował całą sytuacją i miał wszystko gdzieś. Odcinek kończymy świątecznym wieczorem, w trakcie którego rodzina nawzajem obdarowuje się prezentami i spędzają wspólnie ten zimowy wieczór. Na koniec odcinka odwiedzimy jeszcze Tybalta, który wyprowadził się z domu po drugiej turze i pokrótce opiszę, co tam u niego słychać. Wszystkie moje starania w tym odcinku niejako pójdą na marne. Już wam tłumaczę dlaczego. Upatrzyłam dla Tybalta bardzo ładną simkę o imieniu April, która jak się potem okazało, ma zepsuty schemat twarzy. A że ja nie zamierzam zaprzepaścić cudownych genów najpiękniejszego sima w tym mieście, w zbliżającej się turze znajdę mu inną wybrankę serca. Oprócz tego Tybalt pnie się w górę w karierze wojskowej i zamierza osiągnąć szczyt i odnieść sukces zawodowy, podobnie jak jego dziadek.
Okej, moi drodzy, dotrwaliśmy do końca całego streszczenia 22 odcinków Werony, w trakcie których minęło nam w sumie 8 lat rozgrywki. Wydaje mi się, że dość fajnie opowiedziałam te wydarzenia i odcinek przyda Wam się do ogarnięcia fabuły, która, jak przyznacie, jest dość rozbudowana. Nawet ja czasami zapominam, co gdzie się wydarzyło, więc ten materiał przyda się również mi. Dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że będziecie dalej śledzić losy mojej szalonej Werony. Życzę Wam smacznej kawusi i widzimy się w kolejnych Simsikach. Cześć!